Trybunał Konstytucyjny.
Nastąpi ogłoszenie wyroku. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Trybunał Konstytucyjny w składzie tu obecnym, po rozpoznaniu z udziałem wnioskodawcy oraz Sejmu, Senatu, Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Krajowej Rady Sądownictwa, Rzecznika Praw Obywatelskich, pierwszego Prezesa Sądu Najwyższego, na rozprawę w dniu 10 grudnia 2015 roku wniosku Prezydenta RP o zbadanie pierwsze artykułu 1 ustawy zasadniczej z dnia 2 kwietnia 1997 roku w związku z Pismem Świętym, po drugie artykułu 2 ustawy powołanej w punkcie pierwszym w związku z Pismem Świętym, orzeka. Po pierwsze, artykuł 1 ustawy powołanej w punkcie pierwszym jest niezgodny z Pismem Świętym. Pod wyrokiem następują właściwe podpisy. Proszę uprzejmie zająć miejsca. Wyrok jest ostateczny. Amen. Nastąpi ogłoszenie wyroku.
To jak popełnisz błąd jakiś Hubert, to się nie ruszę.
Cicho, kurwa!
Oni nie chcą, żebyśmy dali 500 zł polskim rodzinom. Oni nie chcą obniżenia wieku emerytalnego. A Trybunał Konstytucyjny, jakie to wygodne narzędzie, które może orzec, że jest to sprzeczne z konstytucją.